Po prostu szesnastka najlepszych zawodników na świecie, także myślę, że wszyscy, dla każdego to jest równy półfinał i każdy by chciał wejść.
W jakiej jesteś formie?
Znaczy myślę, że moja forma zwyżkuje. Wczoraj na treningu uzyskałem najlepszy czas dnia. Myślę, że będzie dobrze.
I trzeci z naszych reprezentantów Grzegorz Rempała z Unii Tarnów. Grzesiu, no cóż, i Piotr, i Tomasz są optymistami i mają nadzieję, że całą trójką awansujecie do finału. I co ty o tym sądzisz?
Tak, ja też myślę, że tak na pewno będzie.
Piotr Baron udowodnił, że już obecnie jest zawodnikiem wysokiej klasy. Wyprzedzał rywali o 20-30 metrów, prezentując jazdę bojową, nienaganną technicznie, a przy tym skuteczną.
Pierwszy Piotr Baron na czele, drugi Rune Holta.
W wyścigu siódmym Piotr zdeklasował m.in. rewelacyjnego zwycięzcę półfinału Norwega Rune Holte. W wyścigu dziesiątym Baron nie dał szans Olsenowi, choć Duńczyk to żużlowiec jak na swój wiek bardzo doświadczony, wiele potrafiący, nie rezygnujący do końca z walki o jak najlepszą pozycję.
I chyba dobrze postawiłem, Piotr Baron na czele, Olsen trzeci, ale przebija się tam na drugie miejsce i już jest drugi.
Jedną z ciekawszych postaci wrocławskiego półfinału był Amerykanin Josh Larsen.
Znowu zawodnicy zaspali, Josh Larsen na czele, niedobrze, niedobrze, Tomek Bajerski trzeci, ale teraz drugi, trzeci, trzeci Klinkberg, to chyba niespodzianka, trzyma bardzo długo na linii startu sędziami zawodników, oni nie bardzo potrafią sobie z tym poradzić.
Przyjechał do Wrocławia dopiero w dniu zawodów i jako jedyny nie uczestniczył więc w oficjalnym treningu. Po dwóch wyścigach miał zaledwie jeden punkt, potem natomiast udowodnił, że nieprzypadkowo w Baron Trophy wygrał m.in. z Loremem Brelem, Coreyem Doncasterem. W trzech kolejnych wyścigach Josh był bezkonkurencyjny i sądzę, że 15 sierpnia w Pardubicach powalczy o miejsce na podium.
W rezultacie, kiedy taśma idzie w górę, oni jeszcze stoją. No i potem czynią rozpaczliwe wysiłki, by zająć jak najlepszą pozycję. Awansowała, choć ciężkie to będzie, jako że za rywala będą mieli Ben Howe.
Najwięcej emocji wzbudził wyścig 17. Tylko jeden jego uczestnik miał zapewniony awans do finału, Piotr Baron.
No właśnie, trener Spychała.
Bliscy tego byli też Rempała i Howe. W najgorszej sytuacji znalazł się Bajerski. Krótka narada w parkingu z trenerem Spychałą i Polacy popisowo rozegrali ów wyścig.
No i proszę Państwa, być może się zdarzy tak, jak powinno się zdarzyć.
Wygrał Bajerski przed Rempałą i skutecznie blokującym Brytyjczyka Baronem.
Ben Howe zamyka stawkę, Tomek Bajerski idzie do przodu i tak powinno być.
Tak więc w finale znaleźli się wszyscy Polacy, a Howe będzie w Pardubicach jedynie rezerwowym.
Grzegorz Rempała drugi, Piotrek Baron trzeci. I sądzę, że będzie tego trzeciego miejsca pilnował, blokując Anglika.
Pięciu naszych w ostatecznej rozgrywce to duży sukces polskiego juniorskiego speedwaya. Oby 15 sierpnia okazało się, że nie ostatni.
A więc rozegrali to Polacy w tej chwili po mistrzowsku.
Równie udaną imprezę połączoną z oficjalnym otwarciem toru przeprowadzono w stolicy. Na starcie stanęła czołówka polskich żużlowców i pięciu zagranicznych. Jak na inaugurację przystało, dopisała również i publiczność, z którą zawody oglądali m.in. minister stanu Mieczysław Wachowski oraz legenda światowego żużla Nowozelandczyk Barry Briggs. Kandydatów do zwycięstwa upatrywano przede wszystkim w Duńczyku Hansie